Uwaga! Jeśli to, co powiem, pasuje do ciebie, to przegrywasz! Na starcie masz dwa serca! Lecimy! Jeśli zdarzyło ci się odczytać wiadomość, a potem udawać, że jej nie widzisz, to tracisz serducho! Jeśli zdarzyło ci się otworzyć lodówkę, zamknąć ją i po chwili znowu ją otworzyć bez powodu, to kolejny minus! Szybko stuknij dwa razy w ekran, to załaduje ci jedno dodatkowe serce. Jeśli boisz się dzwonić do ludzi i wolisz pisać, to niestety tracisz kolejne! Coś za łatwo wam idzie. Pora na coś trudniejszego! Jeśli zdarzyło ci się odłożyć ważne zadanie na potem, a potem robiłeś to na ostatnią chwilę, to minus żyćko! Jeśli masz ulubioną postać z gry, serialu albo książki, z którą masz obsesję, to jedno serce leci. Ale jeśli napiszesz imię tej postaci w komentarzu, to przypnę ci serducho i je odnowię. Teraz szybko, kliknij, udostępnij i trzy kropki. Jeśli druga osoba na liście to ktoś, z kim nie rozmawiałeś od roku, to też minus. Czy spadł ci kiedyś telefon na twarz? No to lipa, tracisz serce. Czy słuchanie muzyki to twoja terapia? Tracisz serducho. Jeśli jakimś cudem nadal zostało ci chociaż jedno życie, to daj znać w komentarzu, a przypnę ci serce.